Cześć, witam na kanale infouprawa. Miałem pytanie, pytanie na temat cięcia papryki na etapie produkcji rozsady. Pomyślałem sobie, że podciągnę do tematu też pomidory, bo możliwe, że takie pytania też się pojawią, szczególnie po publikacji tego filmu o papryce. Zrobiłem filmik o cięciu pora na etapie produkcji rozsady. Później podczas samej uprawy, gdy już ta rozsada jest posadzona, pora nie tnę. W przypadku pomidora i papryki sytuacja jest odwrotna. No, może nie do końca. Na pewno podczas samej późniejszej uprawy pozbywam się niektórych pędów papryki, niektórych liści papryki. Tak samo jest z pomidorami. Przykładowo pomidory prowadzę na dwa pędy, resztę usuwam. W przypadku papryki dodatkowo usuwam pierwszy kwiat znajdujący się na pierwszym rozwidleniu. I tutaj odniosę się do rozsady. Pomidor pierwszy. Nie musimy nic robić. Nie usuwamy żadnych liści, nie usuwamy żadnych kwiatów. Ewentualnie, jeśli rozsada jest bardzo słaba, a już chce iść w kwiat, to warto ten kwiat usunąć. Możemy usunąć pęd boczny, jeśli już zaczyna rosnąć, a my wiemy, że tego pędu bocznego nie potrzebujemy, bo na przykład prowadzimy rozsadę na jeden pęd. W uprawie pomidora ważne jest według mnie pikowanie i polecam takie jednokrotne pikowanie zrobić. Na moim kanale są filmy już z pikowania i w tym roku też postaram się taki zrobić. Też wszystkie informacje na temat uprawy pomidora, papryki i sześćdziesięciu czterech warzyw są, na, są w mojej książce infouprawa, jak uprawiać warzywa. Według mnie i większości kupujących najlepszej książce o uprawie warzyw. Teraz papryka. Ja tutaj na etapie produkcji rozsady nie robię prawie nic. To znaczy nie usuwam liści, nie obcinam papryki, ale jeśli pojawi się kwiat na etapie produkcji rozsady, to go usuwam. Ogólnie kwiat na pierwszym rozwidleniu usuwam, niezależnie czy kwitnienie nastąpiło na etapie produkcji rozsady, czy już po posadzeniu na miejsce stałe. Takie kwitnienie osłabi roślinę, bo papryka ma na początku skupić się na rozroście, a później dopiero na plonowaniu. A tak to sporą część swojej energii musi przeznaczyć na ten pierwszy owoc. A jak jest mała, to tej energii dużo nie ma. Więc pokazywałem choćby rok temu, jakie są skutki, gdy zostawimy pierwszy kwiat. Jest to oczywiście wcześniejszy plon, ale bardzo często już całościowo znacznie mniejszy plon. W uprawie papryki ważne jest według mnie pikowanie i tak jak w przypadku pomidora polecam jednokrotne pikowanie. Także dla wielu oglądających mój kanał może być to filmik dziwny, bo takiego filmu na temat cięcia rozsady chyba jeszcze nie robiłem, ale wydaje mi się on potrzebny, bo wiele osób to, co powiedziałem, oczywiście wie, ale wydaje mi się, że w tym roku jest dosyć sporo nowych osób uprawiających warzywa, więc warto o tym wszystkim wspomnieć. Zachęcam do oceny tego filmiku, do subskrybowania kanału infouprawa i oczywiście do zakupu mojej książki infouprawa, jak uprawiać warzywa. Pozdrawiam.